Witam. Analiza sytuacji meczu finałowego Mistrzostw Europy w Socca. Polska-Francja i tu mamy sytuację dla Francji. No, takie wejście na raz i łatwo minięty. No jeszcze raz, tu mamy tą sytuację. Nie wiem, czemu ten zawodnik się cofa w tej sytuacji i czemu cofa się do boku, zamiast cofać się, no jeżeli już się cofa, no to raczej trzeba się trzymać środka boiska. Ten ostatni zawodnik powinien się trzymać środka boiska, no zawsze ze środka najłatwiej jest tam gdzieś tam operować. Czy do jednego boku, czy do drugiego boku, czy gdziekolwiek. Nie wiem, czemu on tam na bok się wycofuje, no i teraz musi z tego boku wracać. No i tu trzeba było wyhamować po prostu przy tym zawodniku, no nie przelatywać, tak to trzeba dobiec i wyhamować w tym momencie. I trzymać pozycję, a nie przelatywać. No nie można tak, no jest sytuacja sam na sam i tu nie można tam liczyć na jakąś pomoc innych zawodników czy coś, no i w ogóle no, przy takiej odległości od bramki to nawet jakby tam była asekuracja, to nie wolno tak robić. No teraz bramka dla Polski, no dosyć typowa dla tego turnieju. No i kolejna sytuacja dla Polski. Tu można by się zastanawiać, na czym mieć pretensje do zawodnika, że nie ustawił się, tutaj na linii nie wszedł do podania. No ale nie wykorzystał tego bramkarz. Tylko no, zrobił coś dziwnego.
Ale zarówno po jednej, jak i po drugiej
No i druga bramka dla Francji. No to były takie wybijania niepotrzebne. Może jeszcze cofniemy kawałek. Tu jakieś dziwne podanie. Potem tu się chaos wleciał, znowu wejścia na raz. No i ten zawodnik, który wszedł na raz, no nie cofnął się do krycia. Chociaż no jest 4 na 3. No tu znowu niedokładne wyprowadzenie piłki. No tu nie było jakiegoś tam wielkiego zagrożenia. Daleko tutaj ten człowiek, nie wiem, no, <laughs> podanie na kilka metrów należało wykonać. Po co ta piłka jest podniesiona? Czemu ona nie idzie po ziemi tu do tego zawodnika, tylko jakieś takie wybijanie. No i prosto do przeciwnika. I nikt do niego nie dobiega.
Nie wiem czemu tutaj dwóch zawodników jest z tyłu, a oni się tu wszyscy ustawili w okolicy pola karnego, żeby kryć tam, nie wiem, piątkę kryją trzech. Nawet nie trzech, bo ten tutaj gdzieś z boku. No i znowu dla Polski bramka. No nie wiem, czy jest tu co analizować. No tego powrotu można się było czepiać, bo wiadomo, że tutaj ten będzie wchodził do środka, no i to trzeba było od razu też schodzić na bok, a nie na plecy mu wbiegać. No chociaż jeszcze nie, no w miarę go dogonił. No ten za bardzo wyszedł do tego zawodnika, no powinien tutaj widzieć, że jest przeciwnik. I tamten jak już go tak, no powiedzmy, że go doganiał, to trzeba tego drugiego pilnować. Ogólnie nie wiem, czy jakoś z bramkarzem nie trzeba by się dogadać, żeby ten bramkarz też nie wychodził tak do boku, jak jest dwóch obrońców. No to on moim zdaniem powinien bardziej na środka bramki się trzymać, no bo wiadomo było, <laughs> że w takiej sytuacji wychodzi zawodnik na czystą i będzie to trudne do obrony, jak się stoi z boku. No i kolejna bramka dla Polski, kolejna podobna sytuacja. No tym razem nie dał rady dogonić. No i cóż, mamy Mistrzostwo Europy. No trochę dziwię się tym Francuzom, że tak późno zaczęli grać z wysuniętym bramkarzem. No ale w sumie tutaj zasłużenie, można powiedzieć, wygraliśmy. A na przykład z Chorwacją, no to mieliśmy sporo szczęścia. I tam jeszcze w innych wcześniejszych meczach też mieliśmy sporo szczęścia. No co oczywiście nie oznacza, że nie zasłużyliśmy. Ale no nie wiem, no ta Francja widocznie też miała szczęście, że tu do finału doszła. Obstawiałem Ukrainę. No z tych meczów, które oglądałem, Ukraina mi się podobała. Nie wiem, z kim tam przegrała. No widocznie miała pecha. No i Chorwacja miała pecha z nami. I też ładnie grali.